dwudziestego piątego stycznia odbyła się debata w Sejmie, podczas której procedowane były zmiany ustaw w celu likwidowania zbędnych barier administracyjnych i prawnych. Oto niektóre z celów, które tymi zmianami chciał osiągnąć rząd.
Podniesienie o pięćdziesiąt procent kwoty przychodów, do której możliwe jest prowadzenie tak zwanej działalności nieewidencjonowanej. Jest to działalność nierejestrowa, mogąca stanowić pewnego rodzaju działalność na próbę. To, to drobna działalność, na przykład sprzedaż w internecie, korepetycje, drobne projekty graficzne. Po tak zdobytych doświadczeniach będzie można już spróbować pełnoskalowej działalności gospodarczej. Inną ze zmian jest urealnienie, podniesienie prawie trzykrotnie kwot wolnych od podatku w przypadku darowizn i spadków. Te kwoty nie były zmieniane od dwa tysiące trzeciego roku. Racjonalizacja przepisów dotyczących dostępu do broni, czy uznanie za ostateczne tych decyzji administracyjnych wydanych przez organ pierwszej instancji, instancji, w których w całości uwzględnione zostało żądanie strony.
Celem bardzo pozytywnym była zapowiedź wzrostu kwot wolnych od podatków w przypadku spadków i darowizn, które według zapisów ustawy rzeczywiście miały wzrosnąć ponad trzykrotnie. Cała debata odbyła się w bardzo pokojowej atmosferze. Posłowie opozycji zgłaszali jakieś uwagi, ale bez szału. Następnie tego samego dnia ustawa trafiła do Komisji Nadzwyczajnej do spraw deregulacji, gdzie dodane zostały poprawki trzecia i dwudziesta.
Kolejne poprawki to jest poprawka trzecia i dwudziesta, które należy głosować łącznie. To poprawki Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość. Chodzi o nadanie nowego brzmienia artykułowi, artykułowi piątemu ustawy. Czyli są to propozycje doprecyzowujące propozycje komisji, aby podwyższyć kwotę wolną od spadku i darowizn. Jest pełna akceptacja tych propozycji. Kto z Państwa jest za tym, aby zmiany w tym kształcie przyjąć? Bardzo serdecznie dziękuję. Sześć głosów za, nikt nie był przeciwny, dwie osoby się, dwie osoby się wstrzymały.
Co wprowadziły te poprawki? Tak jak mówiłem wcześniej, kwota wolna od podatków w przypadku spadków i darowizn została ponad trzykrotnie podwyższona, ale tylko dla pojedynczych darczyńców, czyli tak jak było do tej pory. Jeśli jakaś obca mi osoba z trzeciej grupy podatkowej w ciągu pięciu lat w sumie wpłaci mi darowiznę przekraczającą po nowemu osiemnaście tysięcy sześćdziesiąt złotych, to będę musiał zapłacić od tego podatek. Ktoś w rządzie wpadł na genialny pomysł, żeby wprowadzić dla tych grup podatkowych kwotę wolną od podatku, ale nie od jednej, a od wielu osób. Jeśli w sumie kilka, kilkadziesiąt, kilkaset lub nawet kilka tysięcy osób w ciągu pięciu lat wpłaci mi łącznie ponad pięćdziesiąt cztery tysiące sto osiemdziesiąt złotych, to wtedy będę musiał zapłacić od tego podatek. Czytając zapis tej ustawy wydawało mi się, że prawie każdy, czytając to w pierwszym momencie, pomyśli właśnie o zbiórkach charytatywnych na Się Pomaga, zrzutce, czy nawet na zwykłych zbiórkach na Patronite. To właśnie tam dochodzi do sytuacji, kiedy wielu darczyńców wpłaca jednej osobie małe kwoty, to może być pięć, dziesięć, dwadzieścia złotych, ale w ciągu roku czy pięciu lat może się tego nazbierać więcej niż pięćdziesiąt cztery tysiące sto osiemdziesiąt złotych. Przeciw tej poprawce z większych formacji zagłosowała tylko Konfederacja, której posłowie podobno wiedzieli, jakie będą konsekwencje tej poprawki, że będzie ona wprowadzała nowy podatek. Koalicja Obywatelska też się wstrzymała i też wydaje się, że mieli jakiś poważny powód. Przy głosowaniu nad całością projektu Konfederacja zagłosowała za tym projektem razem z PiS, Koalicją Polską, Porozumieniem i Kukiz piętnaście. Z większych ugrupowań przeciw była Koalicja Obywatelska, Lewica i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Konfederacja chwaliła się, że zagłosowała przeciw poprawce wprowadzającej podatek na zbiórki, na co posłanka Koalicji Obywatelskiej odpisała: dlatego zagłosowaliście za całością ustawy? Powiem wam, że dawno nie widziałem tak popieprzonej sytuacji. Konfederacja głosuje przeciwko poprawce, która wprowadza nowy podatek. Poprawka przechodzi, więc głosując za całością ustawy, głosują również za poprawką, przeciwko której byli. Z drugiej strony mamy opozycję, która najpierw głosuje za poprawką albo wstrzymuje się od głosu, a kiedy przychodzi do głosowania nad całością projektu, to wszyscy nagle są przeciw. W związku z tym, że podczas ostatnich wyborów parlamentarnych głosowałem na Konfederację, to chciałem się dowiedzieć, dlaczego zagłosowali w taki sposób. I powiem wam, że informacje, które znalazłem, są bardzo ciekawe. Sławomir Mentzen napisał na Twitterze: PiS chce łupić małe chore dzieci, wprowadzając podatek od zbiórek charytatywnych. Musisz sam zbierać pieniądze na leczenie dziecka, bo Państwowa Służba Zdrowia zawiodła, to podziel się zebraną kasą z państwem. Dziwi, że tylko Konfederacja była przeciwko tej ustawie. Yy, tak, przepraszam, zostałem wprowadzony w błąd. Konfederacja jako jedyna zagłosowała przeciwko poprawce wprowadzającej ten zbójecki podatek, a potem przez nieuwagę poparła całość ustawy. Nic to nie zmienia w mojej ocenie sytuacji. Krzysztof Bosak napisał, że zagłosowali za całością ustawy, bo zawierała większość elementów zgodnych z naszym programem. Poseł Konfederacji Artur Dziambor na moje zapytanie na Twitterze odpisał: Interpretacja zapisu języka ustawowego. My nie wiedzieliśmy, że to złapie też zrzutki. To było opisywane jako podatek od darowizn, a dokładnie od datków weselnych. Gdybym wiedział wtedy, co jest, nigdy bym za tym nie zagłosował. Na szczęście zaraz to poprawimy. Rzeczywiście, darowizny, które przekazuje rodzina czy znajomi podczas wesela, również mogłyby podlegać pod tą ustawę, tylko jakby to miało wyglądać?
Należałoby chyba zrobić jakiś spis, kto dał ile pieniędzy, ile warte są prezenty, wszystko to zsumować, no i sprawdzić, czy człowiek zmieścił się w kwocie wolnej. Wracając do głosowania posłów Konfederacji, to zagłosowali oni w taki sposób, bo w sumie cała ustawa była ok, no oprócz tej jednej poprawki, która przeszła, która wprowadzała nowy podatek, a tak w ogóle to się pomylili. No i ostatecznie zagłosowali za ustawą, która wprowadzała podatek od datków weselnych. W programie Debata Dnia posłowie Artur Dziambor z Konfederacji oraz Piotr Kaleta z PiS mieli bliskie spotkanie z bardzo wściekłą redaktor Agnieszką Gozdyrą.
Jest to ustawa o likwidacji zbędnych barier administracyjnych.
Dokładnie.
Któż nie chciałby likwidować barier? Tylko że wie pan, co dzisiaj piszą Polacy wściekli, że chcieliście w takiej ustawie ukryć podatek od zbiórek, które są bardzo y, taką trudną i smutną częścią życia Polaków, bo to jest desperacja, to jest wołanie o pomoc, to są ludzie, którzy chcą opłacić dzieciom horrendalnie drogie kuracje, których nie zapewnia im państwo polskie i państwo chcieli to opodatkować, panie pośle.
Pani redaktor. Panie redaktor, nikt nie chciał opodatkować, tylko wyszło po prostu niedobrze. No do tego się przyznajemy, że ta ustawa rzeczywiście w tym obszarze, w tej deregulacji nie wyszła, nie wyszła tak, jak wyjść należy, chociaż te intencje były właściwe.
No, my głosowaliśmy przeciwko tej poprawce akurat, jako jedyni.
Wie pan co, panie pośle, przepraszam pana, ale przepraszam pana, bo wie pan co, y, jako osoba zaangażowana w zbiórki też jestem wściekła, bo, bo, bo panowie jako Konfederacja powtarzacie od rana, że byliście przeciw, więc może warto po raz pierwszy powiedzieć, że byliście przeciw poprawce, a zagłosowaliście za całością ustawy.
Tak, ja też, bardzo. Tak.
Ja mam przed sobą wydruk, trzecie czytanie i tu jest, przepraszam, Artur Dziambor jak byk.
Wiem. Panie Tak, wiem.
E, więc niech pan nie mówi, że był pan przeciw, bo był pan za ustawą.
Będzie pani słyszała. Cała sala sejmowa zagłosowała za tą ustawą, za tą poprawką. Platforma Obywatelska się wstrzymała, my byliśmy przeciw. Także teraz się przypadkiem może okazać, że jednak do czegoś ten Senat jest potrzebny. Niech tę poprawkę złożą, niech Sejm to przegłosuje w, z poparciem całej sali, ponieważ rzeczywiście jest to bardzo nieprzyjemna wpadka, która na szczęście została odkryta, a ustawa deregulacyjna akurat, która weszła, pomijając ten jeden konkretny zapis pewnie na wielu set stronach ustawy, cała ustawa akurat była wyjątkowo dobra.
Nie ma czegoś takiego, żebyśmy my nie dostrzegali tego, tej sytuacji, że, że to jest, że to jest...
Ale nie dostrzegliście tego państwo, dlatego że przeszło to przez Sejm, dostrzegli to ludzie zaangażowani w zbiórki i zareagował premier.
Pani redaktor.
Państwo, państwo chcieli opodatkować zbiórki, panie pośle.
I, bardzo, i, właśnie, i właśnie o to chodzi. Nie. Panie redaktor, no też czasami tak bywa, że po prostu te rzeczy, że te rzeczy w tych sprawach też się pomylimy. No ale na miły Bóg, chciałem powiedzieć, że nigdy nie było naszą intencją to, żeby od zbiórek wprowadzać opodatkowanie. Zapis ten został inaczej zinterpretowany też przez Biuro Biuro Prawne. I dobrze, i dobrze, że się tak stało, że na tym etapie legislacji mamy ten błąd wyłapany, poprawiamy go w Senacie i tematu nie ma.
Ale kto go wyłapał?
No, panie redaktor, on prędzej czy później tak, tak czy został wyłapany, bo przede wszystkim wyłapany został przez, przez, przede wszystkim przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów.
Jeśli jest Biuro Legislacji, są posłowie, a pan mówi, nie został wyłapany. Nie został wyłapany.
Pan premier o tym dowiedział się i zareagował momentalnie. Momentalnie nastąpiła przecież oświadczenie pana premiera najpierw na Twitterze, później pana ministra Łukasza Schreibera, który jednoznacznie powiedział, tematu nie ma, od tego się odcinamy.
Pan premier dzisiaj w rozmowie z Piotrem Witwickim w Interii tak naprawdę też taką wiedzę pozyskał i natychmiast zareagował.
Był to... No i o to, i o to chodzi.
Natychmiast zareagował, ale wie pan, wkracza premier, kiedy posłowie po raz kolejny stanowią takie prawo, które muszą poprawiać.
Rzeczywiście, premier Mateusz Morawiecki powiedział, trzeba powiedzieć uczciwie, że to była nadgorliwość niektórych urzędników. Panu premierowi chodziło chyba o ministrów i posłów PiS. Może była dobra wola, że chcieli coś uszczelnić, ale doprowadziła do zamieszania. Teraz jednak go już nie ma, bo wycofujemy się z tego. Wydałem już dyspozycję Ministerstwu Finansów, żeby niezwłocznie uściślili te kwestie. Organizacje pomocowe mogą być spokojne, że te rozwiązania w żaden sposób nie wpłyną na ich bardzo ważną aktywność. Minister w K P R M Łukasz Schreiber napisał: Informacja odnośnie zamieszania z opodatkowaniem zbiórek. Intencją poselskiego projektu było zwiększenie kwoty wolnej od podatku dla darowizn z jednoczesnym uszczelnieniem systemu. W związku z wątpliwościami klub PiS złoży w Senacie poprawkę, która wykreśli ten zapis. Mamy jeszcze wypowiedź rzecznika rządu Piotra Müllera.
Nie ma intencji i nigdy nie było intencji, żeby opodatkować zbiórki charytatywne. Zresztą opozycja przecież zagłosowała za tym projektem.
No dobrze, ale nie, nie ma intencji, ale jednak coś, coś takiego było.
I, i dlatego wyjaśniam. Podwyższamy kwotę wolną od podatku. W tym projekcie podwyższamy kwotę wolną od podatku, która jest nieopodatkowana w przypadku darowizny od osoby trzeciej. Prawda? Teraz to było około pięć tysięcy, tam chyba jest osiemnaście tysięcy. Równolegle do tego wprowadzono przepis, który miał ograniczać, e, ograniczać nadużycia w tym zakresie, ale przypadkowo może, mogłoby dojść do interpretacji, które by ograniczyły kwestie zbiórek. I przecinamy ten temat, tego, tego tematu nie będzie, te, takich przepisów nie będzie, bo taki, nie było takiej intencji. Szczytne działania charytatywne, składanie się wielu ludzi na cele zdrowotne czy inne inicjatywy społeczne należy promować, a nie ograniczać. I nie będzie takich przepisów, to jednoznacznie mogę zapewnić. Premier wczoraj przy mnie wydawał dyspozycję Ministerstwu Finansów w tym zakresie, żeby te przepisy uściślić, żeby nikt nie miał wątpliwości.
Rząd pracował nad tym projektem od września zeszłego roku i dzień przed głosowaniem wprowadza poprawkę, która opodatkowuje zbiórki charytatywne. Dzisiaj rząd tłumaczy, że to była zwykła pomyłka.
Powiem wam, że no naprawdę dziwnie to wygląda. Zaskakujące dla mnie jest to, że nikt, dosłownie nikt z posłów, z rządu, z osób, które przygotowywały tą ustawę i poprawki, przez pięć dni nie zwrócił uwagi na to, że zmiany uderzą w zbiórki charytatywne. Zdumiewające jest to, że ludzie, którzy zajmują się zbiórkami, musieli nagłośnić sprawę, żeby rząd się obudził i razem z resztą Sejmu zaczęli naprawiać swoje błędy. Nie mogę też rozgryźć Konfederacji, a ta wypowiedź posła Artura Dziambora dosłownie mnie rozwaliła.
Z tego, co pan mówi, wynika bardzo jasno, że pan doskonale wiedział, że taka poprawka jest w tej ustawie, bo pan był przeciwko, ale zagłosował pan za taką ustawą.
No, byłem przeciwko tej poprawce, tak. No takie, takie były, takie mieliśmy niestety
Taką...
Mogę, panie redaktor?
taki scenariusz, gdzie nie było wykluczenia. No to jest błąd.
Aha, taki mieliście scenariusz.
To jest błąd mojego środowiska i no, jedyne co pozostaje, to powiedzieć przepraszamy, że tak się stało. Natomiast naprawimy to razem z całą resztą klasy politycznej, myślę, wszystkich pięciuset sześćdziesięciu.
Po tym, jak się wściekli ludzie, którzy to zobaczyli.
Skoro wiedzieli, bo podobno wiedzieli, że ta ustawa wprowadza jakiś nowy podatek, to musieli się na poważnie ze sobą porozumieć, żeby ostatecznie zagłosować przeciw całości tej ustawy? Jakby nie było, głosując za całością ustawy, przez to, że poprawka przeszła, zagłosowali również za nowym podatkiem. Dlaczego też nie powiedzieli swoim wyborcom, nie poinformowali w mediach, że wiedzą, że ta ustawa wprowadza nowy podatek? Zresztą, dlaczego reszta partii głosujących przeciw ustawie czy wstrzymujących się przy głosowaniu nad poprawką nie mówiło głośno o swoich wątpliwościach? Należy się tylko cieszyć, że cała sprawa ujrzała światło dzienne, mieć nadzieję, że poprawka zniknie z ustawy, a potrzebujący, którzy już raz zostali kopnięci w d*** przez państwo, nie będą mieli jeszcze bardziej utrudnionego życia przez durne decyzje Zjednoczonej Prawicy i opozycji jednak nie aż tak bardzo merytorycznej. Co myślicie o podatku od zbiórek oraz o tym, w jaki sposób została ona przemycona w poprawce? Czy PiS rzeczywiście chciał oskubać z pieniędzy potrzebujących? Co myślicie o postawie nie tylko Konfederacji, ale całej opozycji w tej sprawie? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.